Temat poniuchaj sobie. I mówi pan, że stwierdzili u kogoś problemy z zapamiętywaniem i że jest to choroba. A ja mówię, odpowiadam, problemy z zapamiętywaniem ma każdy. Trzeba powtarzać. To jest technika. Temat, ćwiczyć. To jest norma. Wyssany z palca problem idiotycznej doktorki, która doszła do wniosku, że uczestnicząc w mafijnym procesie degeneracji komórek ludzkich ma zasłużoną chwałę i fundusze. Z tego materiału dowiesz się, że 5% dzieci w Polsce jest ćpunami. Za zgodą i przyzwoleniem rządu.